Witam serdecznie. Nazywam się Wojciech Maksymilian Szymański. Jestem doktorem nauk biologicznych. Uwielbiam naturę. Kocham przyrodę. Dzisiaj będziemy gotować cukierki z tataraku. Popijając pyszną herbatę firmy Natura Wita.
Tak prezentuje się susz ziołowy tataraku zwyczajnego. A to są świeże kłącza.
Wykopane parę dni temu koło Pińczowa. Już dawno ludzie zauważyli, że tatarak doskonale smakuje na słodko. Dlatego będziemy dzisiaj robić cukierki z tataraku.
Firma Natura Wita zaprasza do wspólnego gotowania. Ostrożnie oskrob i umyj kłącza. Zalej zimną wodą.
Tatarak gotowaliśmy 10 godzin.
Fantastyczny zapach. Odcedzamy tatarak i kroimy w bardzo cienkie plasterki. Przygotuj syrop z cukru w ilości równej wadze korzenia i połowie ilości wody. Pozostaw plasterki na kilka godzin w gorącym syropie w termosie. Następnie gotuj, aż plasterki wchłoną cały syrop.
Przepyszny. Naprawdę niebo w gębie. Cudowny. Bardzo silny, pikantny smak. Jest bardzo aromatyczny.
Wojtek jest współautorem książki w 80 chwastów dookoła Polski. Serdecznie zachęcamy do jej zakupu. Naprawdę warto.